Ludzkie sprawy są mi bardzo bliskie. Szczególnie stawiam na ochronę zdrowia, opiekę senioralną i młodych. Głosujcie siódmego kwietnia.
Jestem za integracją społeczną i lokalną, aby mieszkańcy współpracowali w każdym obszarze życia.
Cześć! W Radzie Miasta chcę zajmować się seniorami. Chcę poprawić ich komfort życia. Oddajcie na mnie swój głos.
Chcę wprowadzić nowoczesne technologie oszczędzające energię w naszym mieście.
Cześć wszystkim. W Radzie Miasta Świnoujście chcę być reprezentantką kobiet. Razem możemy wszystko.
Pozdrawiam Was z Acapulco. Zachęcam Was do głosowania w wyborach samorządowych na Koalicję Obywatelską.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym zająć się gospodarką morską w Świnoujściu.
Drodzy mieszkańcy, chciałbym Wam pomóc i pokazać, jak łatwo można zaoszczędzić na ogrzewaniu.
Dla mieszkańców Świnoujścia i realizacji wszystkich dobrych planów poprawiających jakość życia w naszym mieście.